Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zaktualizować system Windows 10, więc szybkie intro i zaczynamy. Aby zainstalować aktualizację na Windowsie 10, klikamy tutaj na dole na Start, Ustawienia, Aktualizacje i zabezpieczenia. Klikamy Sprawdź aktualizację. System sprawdza. Oczywiście musimy mieć połączenie z internetem, żeby można było pobrać najnowsze aktualizacje. System chwilę posprawdza i jak widzimy, zaczyna pobieranie. Przeważnie po aktualizacjach system chce uruchomić się ponownie. Nie należy w tym celu wyłączać go z prądu. Trzeba po prostu chwilkę odczekać, ale też należy pozapisywać swoje wszystkie prace, otwarte dokumenty. W Windowsie 10 tutaj pod spodem nieraz pokazuje się coś takiego jak aktualizacje opcjonalne. Znajdują się tam aktualizacje różnego rodzaju sterowników, więc od czasu do czasu warto też je sobie zainstalować. Po instalacji, tak jak mówiłem, system chce uruchomić się ponownie. Klikamy uruchom ponownie teraz. I w taki oto sposób mamy zaktualizowany system. Zalecam raz na jakiś czas, raz na miesiąc sobie zobaczyć, czy nie ma nowych poprawek. Służą one przeważnie bezpieczeństwu, ale też nieraz polepszają jakieś funkcje systemu. Jeżeli poradnik okazał się przydatny, daj lajka, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.